Półksiężyc jest wszędzie. Na flagach, w meczetach, w symbolach imperiów, które naznaczyły historię. Przeszedł przez wieki, migrował przez cywilizację i stał się ikoną wiary. Ale nie takie było jego pochodzenie. Zanim stał się symbolem religijnym, półksiężyc miał zupełnie inne znaczenie. Historia ta nie zawsze jest w pełni opowiedziana. Starożytne symbole niosą ze sobą tajemnice, które przekraczają wieki, zmieniając się, ale nigdy nie znikając. Jeśli chcesz kontynuować odkrywanie ukrytych powiązań między przeszłością a teraźniejszością, zasubskrybuj kanał. O wiele więcej czeka na ujawnienie. Na długo przed islamem, na długo przed monoteizmem, ludzkość patrzyła w niebo i widziała coś więcej niż tylko gwiazdę. Widzieli istotę, Boga. W starożytnych świątyniach kapłani wznosili ręce do księżyca, szukając przewodnictwa, mocy i błogosławieństwa. Dla Sumerów tym bóstwem była Nana, dla Akadyjczyków i Babilończyków Sin. Niebiański władca, który rządził pogodą, plonami i losem królów. Ale w jaki sposób sumeryjski Bóg stał się jednym z najpotężniejszych symboli współczesnego świata? W jaki sposób coś, co niegdyś czczono w pogańskich świątyniach, zostało ponownie oznaczone i wchłonięte przez różne kultury? Najstarsze wzmianki o kulcie księżyca pochodzą z Sumeru, gdzie kapłani i astronomowie używali księżyca do mierzenia cykli czasu. Jego ruchy nie były tylko zjawiskiem naturalnym, ale aktywną siłą, która wpływała na pływy, uprawy, a nawet politykę. Kalendarz księżycowy, niezbędny do przetrwania cywilizacji, dyktował święte czasy kultu. Półksiężyc był wyznacznikiem wiecznego cyklu odnowy. Z czasem kult ten rozprzestrzenił się. Od Mezopotamii po Arabię, od świątyń po koczownicze plemiona. Starożytni postrzegali go jako łącznik między niebem a ziemią. Ale stało się coś dziwnego. Kiedy starożytni bogowie popadli w zapomnienie, ich symbole pozostały. W przedislamskiej Arabii znajdujemy wskazówki dotyczące tej pogrzebanej przeszłości. Mekka, zanim stała się centrum islamu, była już miejscem pielgrzymek. Kaaba, dziś uważana za najświętsze miejsce islamu, istniała jeszcze przed powstaniem monoteizmu.
A wewnątrz niej, zanim bożki zostały zniszczone, znajdowało się 360 wizerunków bóstw, z których każdy reprezentował plemię, kult, Boga. Wśród tych bóstw był Hubal. Jego kult mógł zachować pozostałości starożytnego boga księżyca. Półksiężyc, widoczny na nocnym niebie nad Mekką, nigdy nie stracił swojego symbolicznego znaczenia. Czas mijał, ale gwiazda nadal kierowała rytuałami i wierzeniami. Przetrwał symbol, a nie bogowie. Ale czy to przejście było przypadkowe? A może istnieje powód, dla którego niektóre ikony wytrzymują próbę czasu, podczas gdy inne całkowicie znikają? Odpowiedź może leżeć w szczegółach pozostawionych przez historię. Szczegółach, które zostały pogrzebane, wymazane i przepisane na przestrzeni wieków. Ale wciąż mogą zostać odnalezione przez tych, którzy wiedzą, gdzie ich szukać. Księżyc zawsze fascynował ludzkość. Nawet zanim powstało pismo, nawet zanim powstały królestwa, starożytne ludy wznosiły oczy ku niebu i widziały w księżycu coś więcej niż tylko światło w ciemności. Dla nich księżyc był żywy. Wzrastał i malał, znikał i powracał, jakby podążał za boskim cyklem. Ale dla pierwszych wielkich imperiów księżyc nie był tylko tajemnicą, którą można było podziwiać. Był najwyższą istotą. Najstarsze wzmianki o kulcie księżyca pochodzą z Sumeru, jednej z pierwszych cywilizacji na świecie, która pojawiła się około 3100. Księżyc był tam czczony jako bóg zwany Nanna lub Sin w języku akadyjskim. Jego kult kwitł w miastach takich jak Ur, jednym z najważniejszych ośrodków miejskich w Mezopotamii. W sercu miasta znajdował się wielki zigurat w Ur, kolosalna świątynia poświęcona Nannie, zbudowana około 2300 przez króla Ur-Nammu. Świątynia ta, z jej schodkową strukturą, była nie tylko miejscem kultu, ale także obserwatorium. Kapłani badali ruch księżyca, rejestrowali zaćmienia i przewidywali cykle księżycowe z imponującą, jak na tamte czasy, precyzją. Ile tajemnic z przeszłości pozostaje ukrytych? Starożytne symbole i zapomniane wierzenia ukształtowały historię w sposób, o którym niewielu wie. Ale teraz wiedza zachowana przez wieki jest na wyciągnięcie ręki. Zakazane imię Jezusa, odkrywczy e-book, odblokowuje tajemnice, które były ukrywane przez długi czas. Jeśli chcesz zrozumieć, co naprawdę się wydarzyło i uzyskać dostęp do tej utraconej wiedzy, jest ona dostępna w pierwszym stałym komentarzu. Nie przegap tej okazji. Być może jest to brakujący element łączący wszystko, co zawsze chciałeś zrozumieć.
Dla Sumerów Nanna-Sin był nie tylko bogiem nocy. Rządził pogodą, wpływał na płodność upraw i kontrolował pływy. Jego symbolem był półksiężyc, a jego cykl był postrzegany jako reprezentacja samego cyklu życia, narodzin, wzrostu, śmierci i odrodzenia. Fazy księżyca interpretowano jako boskie przesłania. Na przykład zaćmienie księżyca było postrzegane jako omen, że wkrótce wydarzy się coś wielkiego. Wraz z powstaniem Imperium Akadyjskiego około 2040 kult Nany rozszerzył się. Akadyjczycy pod dowództwem Sargona Wielkiego przenieśli kult boga księżyca poza granice Sumeru. Jego imię zostało przekształcone w Sin, a jego wpływ wzrósł jeszcze bardziej za panowania Babilończyków i Asyryjczyków. Miasto Haran w północnej Mezopotamii stało się jednym z ostatnich bastionów kultu Sin. Jego kult trwał tam do około VI wieku naszej ery, długo po tym, jak inne sumeryjskie bóstwa zostały zapomniane. Królowie Mezopotamii często konsultowali się z kapłanami świątyni Sin przed podjęciem ważnych decyzji. Zapisy wskazują, że Nabonidus, ostatni król Babilonu przed perskim podbojem w 549 R., był gorliwym wyznawcą boga Księżyca. Przywrócił świątynie poświęcone Sinowi i próbował przywrócić jego kult jako dominującą religię, co spowodowało wewnętrzne konflikty w imperium. Niektórzy historycy uważają, że jego obsesja na punkcie boga Księżyca mogła przyczynić się do upadku Babilonu pod rządami Cyrusa Wielkiego. Kult Księżyca nie ograniczał się jednak tylko do Mezopotamii. Sąsiednie ludy, takie jak Kananejczycy i Hetyci, również czciły bogów Księżyca. W tekstach ugaryckich, pochodzących z XIV wieku PRN, znajdują się odniesienia do Jarikha, boga Księżyca, związanego z czasem i orientacją. Jego obecność była tak wpływowa, że wiele księżycowych rytuałów tych ludów przetrwało nawet po pojawieniu się nowych religii. Gdy imperia się zmieniały, bogowie Księżyca nadal byli czczeni, ale ich imiona i formy zostały zaadaptowane. Kult Sin wpłynął na przedislamskie wierzenia arabskie, które miały własne bóstwa księżycowe. W niektórych regionach księżyc był kojarzony z losem i szczęściem. To dziedzictwo nadal kształtowało symbole religijne i kulturowe przez tysiąclecia. Półksiężyc, który początkowo był symbolem sumeryjskiego bóstwa, przekraczał cywilizację i powracał w historii w różnych kontekstach.
Ale czy jego pierwotne znaczenie zostało naprawdę wymazane, czy tylko przekształcone? Na długo przed tym, jak islam stał się dominującą religią w Arabii, region ten miał już bogatą tradycję duchową. Pustynia arabska była domem dla różnych plemion, z których każde miało własnych bogów i rytuały, ale jeden element łączył wiele z tych wierzeń – księżyc. Jego tajemniczy blask na nocnym niebie wzbudzał szacunek, a jego wpływ na pływy morskie i naturalne cykle sprawiał, że był potężnym symbolem kosmicznego porządku. W przedislamskiej Mekce religijnym sercem plemion arabskich była Kaaba, święta struktura, która istniała wieki przed narodzinami proroka Mahometa. W przeciwieństwie do dzisiejszych czasów, Kaaba nie była monoteistycznym centrum, ale miejscem politeistycznego kultu. Jej wnętrze i otoczenie mieściło 360 bożków, z których każdy reprezentował różne bóstwa czczone przez plemiona regionu. Wśród tych bogów niektórzy mieli bezpośrednie powiązania z księżycem i jego symboliką. Wśród najbardziej czczonych był Hubal, bóstwo, które według wielu uczonych miało cechy związane z kultem księżyca. Uważa się, że jego wizerunek znajdował się wewnątrz Kaaby, a jego kult obejmował praktyki wróżbiarskie, takie jak używanie strzał w celu uzyskania odpowiedzi od bogów. Co ciekawe, imię Hubal ma podobieństwa fonetyczne i etymologiczne z Baalem, kananejskim bogiem burzy i płodności. Ten szczegół sugeruje możliwy związek między kultami arabskimi a panteonami Lewantu, wzmacniając ideę, że symbole religijne i rytuały były przekształcane, ale rzadko całkowicie zanikały. Historia skrywa tajemnice, o których niewielu wie. Dostęp do e-booka Zakazane imię Jezusa jest dostępny przez ograniczony czas. Jednostki mogą się wkrótce wyczerpać. Pobierz teraz w pierwszym komentarzu powyżej. Innym przykładem wpływów księżycowych w kultach przedislamskiej Arabii był kult trzech bogiń znanych jako Allat, Al-Uzza i Manat. W niektórych tradycjach były one uważane za córki Allaha i reprezentowały aspekty przeznaczenia i płodności. Al-Uzza w szczególności była często kojarzona z planetą Wenus, ale w niektórych interpretacjach sugeruje się również jej związek z Księżycem. Z drugiej strony Manat była postrzegana jako dama szczęścia i przeznaczenia, koncepcje tradycyjnie związane z wpływem Księżyca w starożytnych kulturach.
Pielgrzymki do Kaaby były ustalonym zwyczajem na długo przed islamem. Plemiona arabskie podróżowały do Mekki, aby oddać hołd swoim bogom, składając ofiary i biorąc udział w rytuałach oczyszczających. Jednym z najbardziej intrygujących zwyczajów był akt siedmiokrotnego okrążenia Kaaby, rytuał, który utrzymuje się w islamie do dziś. Niektórzy historycy wskazują, że praktyka ta mogła być inspirowana cyklami księżycowymi i sposobem, w jaki gwiazdy poruszają się po niebie. Oprócz Kaaby, na całym Półwyspie Arabskim istniały inne świątynie poświęcone bogom księżycowym. W miejscach takich jak Petra i Palmyra archeolodzy znaleźli dowody na to, że niektóre bóstwa były związane z księżycem i jego mocą nad naturalnymi cyklami. Te powiązania wzmacniają ideę, że kult księżyca był głęboko zakorzeniony w wierzeniach tego regionu. Z czasem te tradycje religijne zaczęły się zmieniać. Monoteizm zyskał na sile, a wiele starożytnych bóstw zostało stopniowo zastąpionych przez jedną wiarę. Jednak nawet przy tej zmianie symbole i rytuały związane z księżycem nadal były obecne. Półksiężyc, który przez wieki reprezentował boskość i tajemnice niebios, nigdy całkowicie nie zniknął. Ale czy jego trwałość była tylko historycznym przypadkiem? A może pewne tradycje przetrwały próbę czasu z powodów, których wciąż w pełni nie rozumiemy? Przejście Arabii od politeistycznego systemu religijnego do absolutnego monoteizmu nie nastąpiło z dnia na dzień. Był to proces, który miał miejsce na przestrzeni wieków, pod wpływem zmian kulturowych, konfliktów plemiennych i pojawienia się nowych wierzeń. W tym okresie transformacji stare symbole zostały zreinterpretowane, wchłonięte lub porzucone. Wśród nich pozostał półksiężyc, przechodząc przez wieki i nabierając nowych znaczeń. Około VI wieku naszej ery Arabia była mozaiką religii. Oprócz politeistycznych plemion, które czciły bożki w Kaabie, istniały społeczności żydowskie, chrześcijańskie i zoroastryjskie, rozproszone po różnych miastach handlowych. Zewnętrzne wpływy pochodziły z Cesarstwa Bizantyjskiego, gdzie chrześcijaństwo było już powszechne, oraz z Imperium Sasanidów, które praktykowało zoroastryzm. Ten scenariusz stworzył środowisko ciągłej interakcji między różnymi systemami wierzeń, ułatwiając fuzję i konflikt między ideami religijnymi. To właśnie w tym kontekście pojawił się islam. Głoszenie Mahometa, które rozpoczęło się na początku VII wieku, bezpośrednio podważyło starożytne tradycje Arabii.
Głosił kult jednego Boga, Allaha, odrzucając bałwochwalstwo, które dominowało w Kaabie. Ten radykalny monoteizm zderzył się z elitami Kurajszytów, którzy czerpali zyski z politeistycznych pielgrzymek i postrzegali nową wiarę jako bezpośrednie zagrożenie dla swoich wpływów. W 630 roku, po latach konfliktu, Mahomet i jego zwolennicy podbili Mekkę. Kaaba została oczyszczona, bożki zniszczone, a miasto stało się duchowym centrum islamu. Jednak nawet po wyeliminowaniu starych bóstw, pewne elementy kulturowe pozostały. Na przykład rytuał okrążania Kaaby został zachowany, ale teraz zinterpretowany na nowo w ramach nowej wiary. Niektóre prawdy zostały z czasem wymazane, ale teraz masz szansę odkryć to, co zostało ukryte. E-book Zakazane imię Jezusa jest dostępny, ale nie na długo. Zdobądź go, zanim zniknie. Księżyc, który przez wieki był kojarzony z bóstwami takimi jak Sin, Hubal i Al-Uzza, nie zniknął z kultury islamskiej. Chociaż Koran nie zawiera wyraźnego odniesienia do półksiężyca jako świętego symbolu, został on przyjęty przez imperia muzułmańskie na przestrzeni dziejów. Pierwsze udokumentowane użycie tego emblematu w kontekście islamskim pochodzi z Imperium Osmańskiego, które włączyło półksiężyc do swoich flag i herbów. Wybór ten nie był przypadkowy. Księżyc zawsze był powiązany z oznaczaniem czasu i cyklami religijnymi. Kalendarz islamski, oparty na ruchach księżyca, określa ważne daty, takie jak początek Ramadanu i inne uroczystości. Ponadto poprzednie cywilizacje wykorzystywały już księżyc jako niebiański emblemat, a tradycja wizualna pozostała obecna. Nawet po konsolidacji islamu niektóre praktyki z przeszłości nadal istniały w różnych formach. W różnych regionach ślady kultu księżyca można dostrzec w popularnych rytuałach i lokalnych wierzeniach. Niektóre zwyczaje związane z księżycem, takie jak używanie półksiężyców w amuletach dla ochrony lub płodności, są pozostałościami starożytnych tradycji, które przetrwały zmiany religijne. Monoteizm głęboko przekształcił Arabię i świat. Jednak symbole, które przetrwały wieki, rzadko znikają całkowicie. Czasami po prostu przybierają nowe formy, zachowując fragmenty przeszłości, która nigdy nie została całkowicie zapomniana. W sercu Kaaby, zamkniętej w srebrnej ramie, znajduje się jeden z najbardziej enigmatycznych artefaktów historii – czarny kamień.
Miliony czcicieli na przestrzeni wieków podróżowało, aby go dotknąć, pocałować i czcić, wierząc, że jego pochodzenie jest niebiańskie. Ale co tak naprawdę wiemy o tej relikwii? Zgodnie z islamską tradycją, czarny kamień został zesłany z nieba jako boski dar. Mówi się, że prorok Abraham i jego syn Izmael otrzymali go, aby oznaczyć miejsce odbudowy Kaaby. Początkowo jego powierzchnia była błyszcząca i nieskazitelna, ale z czasem wchłonęła grzechy ludzkości i pociemniała. Jednak jego historia wykracza daleko poza religijne relacje. Dowody archeologiczne wskazują, że przed nadejściem islamu czarny kamień był już czczony wewnątrz Kaaby. Ludy przedislamskiej Arabii postrzegały go jako święty przedmiot i odprawiały w jego obecności rytuały. Jego kult może mieć korzenie w jeszcze starszych kultach związanych z praktykami czczenia meteorytów powszechnymi wśród cywilizacji Bliskiego Wschodu. Naukowcy nie wykluczają możliwości, że czarny kamień jest meteorytem. Jego niezwykły wygląd i charakterystyczna tekstura przypominają fragmenty skał kosmicznych, które spadły na Ziemię. Starożytne ludy często interpretowały meteoryty jako znaki od bogów, a wiele z nich zostało włączonych do kultów religijnych. Na przykład świątynia Artemidy w Efezie była domem dla kamienia, który według Greków pochodził z nieba. Na przestrzeni dziejów czarny kamień przeżywał wielkie zawirowania. W 930 r. sekta zwana Karmatas splądrowała Mekkę i ukradła kamień, zabierając go do miasta Al-Hasa, gdzie pozostawał przez ponad 20 lat. Kiedy został zwrócony, był rozdrobniony, a dziś jego części są trzymane razem przez srebrną ramę w celu konserwacji. Wielu kwestionuje, czy kamień, który istnieje dzisiaj, jest tym samym, który był czczony w przeszłości. Fragmenty zostały utracone na przestrzeni wieków, a jego dokładny skład pozostaje tajemnicą, ponieważ szczegółowe analizy naukowe nigdy nie zostały dopuszczone. Fascynacja czarnym kamieniem wciąż rośnie, napędzana teoriami i hipotezami, które próbują rozszyfrować jego prawdziwą naturę. Dla niektórych jest to pozostałość po starożytnym kulcie księżycowym. Dla innych to prawdziwy fragment kosmosu. To, co zostało zapomniane, może zmienić wszystko. Utracona wiedza historyczna może być bliżej niż myślisz. Pobierz e-booka Zakazane imię Jezusa, póki są jeszcze dostępne egzemplarze. Link w pierwszym komentarzu. Niezależnie od jego pochodzenia, jego znaczenie wykracza poza religię i okresy historyczne.
Przetrwał czas, grabieże i zniszczenia, zachowując aurę tajemniczości. Ale co dokładnie reprezentuje ten kamień? Czy jest to tylko symboliczny przedmiot, czy też za jego obecnością w Kaabie kryje się coś więcej? Związek ludzkości z niebem jest jedną z najstarszych obsesji kulturowych i religijnych. Od zarania cywilizacji nasi przodkowie szukali w gwiazdach odpowiedzi na fundamentalne pytania dotyczące życia, przeznaczenia i bogów. Ale co, jeśli ta fascynacja nie była tylko wytworem wyobraźni? Co, jeśli było coś więcej? Wśród najstarszych relacji pozostawionych przez zaawansowane cywilizacje wielokrotnie pojawia się grupa boskich bytów – Anunnaki. Sumerowie, jedna z pierwszych wielkich cywilizacji na świecie, rozkwitła około 3000 w Mezopotamii. Byli odpowiedzialni za opracowanie jednego z pierwszych systemów pisma, pisma klinowego, i zapisali swoją wizję kosmosu, królowania i pochodzenia ludzkości na glinianych tabliczkach. W inskrypcjach tych Anunnaki opisywani są jako ci, którzy przybyli na ziemię z nieba. Potężne istoty, które rządziły ludźmi i uczyły ich zaawansowanej wiedzy z zakresu astronomii, matematyki i inżynierii. Jedną z najważniejszych postaci w sumeryjskim panteonie był Enlil, jeden z najwyższych bogów związany z wiatrem, burzami i losem ludzkości. Obawiano się go i czczono, ponieważ miał moc zapewniania dobrobytu lub karania całych cywilizacji. Pod wieloma względami jego rola przypomina monoteistycznych bogów, którzy pojawili się wieki później, takich jak Jahwe w judaizmie i Allah w islamie, obaj opisywani jako absolutni władcy wszechświata i kontrolerzy ludzkiego losu. Innym istotnym bóstwem w mitologii sumeryjskiej był Nanna Sin, bóg księżyca. Jego kult był niezwykle ważny, ponieważ Sumerowie opierali swój kalendarz na cyklu księżycowym. Kapłani astronomowie badali księżyc, aby przewidzieć wydarzenia sezonowe, ustalić okresy sadzenia, a nawet ustalić daty uroczystości religijnych. Miasto Ur, jeden z największych ośrodków w Sumerze, było poświęcone Nannie i mieściło ogromny zigurat, w którym kapłani monitorowali gwiazdy. Poziom wiedzy astronomicznej Sumerów był zaskakujący jak na ich czasy. Rozumieli oni już 29-dniowy cykl księżycowy i byli w stanie przewidzieć zaćmienia z precyzją, która została osiągnięta dopiero tysiące lat później. Wiedza ta została odziedziczona przez późniejsze cywilizacje, takie jak Babilończycy, którzy jeszcze bardziej udoskonalili swoje pomiary gwiazd.
Wiele praktyk religijnych związanych z księżycem zostało wchłoniętych przez inne kultury, w tym tradycje islamskie, które do dziś przestrzegają kalendarza księżycowego, aby określić swoje święte daty, takie jak Ramadan. Pytanie, które intryguje historyków i badaczy, brzmi: w jaki sposób ludy te rozwinęły tak zaawansowaną wiedzę o niebie w tak prymitywnym czasie? Niektóre teorie sugerują, że mogli oni polegać na zewnętrznym źródle wiedzy, coś, co sami Sumerowie przypisywali Anunnaki. Tajemnica ta nasila się, gdy zauważymy, że cywilizacje oddzielone tysiącami kilometrów i bez bezpośredniego kontaktu, takie jak Egipcjanie, Majowie i Chińczycy, również rozwinęły imponujący związek z astronomią i przypisały swoje pochodzenie boskim istotom, które przybyły z nieba. Innym intrygującym powiązaniem między starożytnymi sumeryjskimi bogami a późniejszymi religiami są astronomicznie ustawione świątynie i pomniki. Wiele wspaniałych budowli starożytności, takich jak mezopotamskie ziguraty, piramidy w Egipcie, a nawet niektóre islamskie meczety, zostało zbudowanych z określonymi ustawieniami w stosunku do pozycji księżyca i gwiazd. Konstrukcje te pokazują, że starożytni nie tylko czcili gwiazdy, ale używali ich jako odniesienia dla swojej architektury i duchowości. Przeszłość pozostawiła wskazówki, ale nie każdy je dostrzega. Jeśli dotarłeś tak daleko, nie zignoruj tej okazji. E-book Zakazane imię Jezusa może zostać wyprzedany w każdej chwili. Pobierz go już teraz. Wraz z rozwojem monoteizmu wiele z tych starożytnych tradycji zostało zinterpretowanych na nowo. Islam, na przykład, oficjalnie nie przyjmuje półksiężyca jako świętego symbolu, ale nie można ignorować faktu, że emblemat ten stał się powszechnie kojarzony z wiarą muzułmańską. Wykorzystanie księżyca w kalendarzu religijnym i silny związek islamu z cyklami księżycowymi pokazują, że tradycja ta została utrzymana nawet po upadku politeizmu. W całej historii wiedza o niebie zawsze była powiązana z religią i duchowością. Dla Sumerów Anunnaki byli nosicielami tej wiedzy. Dla Egipcjan byli oni bogami stwórcami. Dla Majów gwiazdy reprezentowały przeznaczenie ludzkości. I dziś nadal spoglądamy w niebo w poszukiwaniu odpowiedzi na pytania, które pozostają nierozwiązane.
Czy Sumerowie naprawdę otrzymywali wskazówki od czegoś wyższego? A może byli po prostu pionierami obserwacji astronomicznych, tworząc mity wyjaśniające ich odkrycia? Starożytne zapisy pozostawiają wskazówki, ale odpowiedzi mogą leżeć daleko poza naszymi wyobrażeniami. Jeśli podobały Ci się treści i chciałbyś wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli nadal dostarczać Ci bardziej dogłębne badania i analizy, rozważ przekazanie darowizny w dowolnej wysokości. Ten wkład bezpośrednio pomaga kanałowi rozwijać się i tworzyć jeszcze bogatsze materiały. Bardzo dziękujemy za wsparcie.